Wczoraj był początek, dzisiaj jest już koniec. Ostatnia msza święta, ale każdy koniec jest dobrym początkiem. Co będzie dalej? Zależeć będzie tylko już od każdego z nas. Pan Bóg przed nami, tu na tym stole, da samego siebie. Od nas zależy, kto tu będzie chciał podejść. Można dostać kluczyki do malucha i odłożyć na półkę, żeby tylko sobie tam leżały. A można je wziąć i wykorzystywać. Tę mszę świętą, drodzy, sprawuję w waszych intencjach. Proszę dobrego Boga, aby każdy z was doświadczył tego, że jest umiłowanym dzieckiem. Że Pan Bóg kocha każdego z nas. Bez względu na to, ile masz lat, kim jesteś, jesteś dla Pana Boga naprawdę kimś ważnym, bardzo cennym, bo jesteś.